Trenerze, mecze e, Vive z Wisłą nazywane są świętą wojną. Jak więc nazwa, nazwać mecz Chrobrego z Zagłębiem?
No są to derby Dolnego Śląska i na pewno mecz, który wnosi dużo emocji, dużo, dużo wrażeń dla kibiców, myślę, przyniesie i każdy ten mecz z tych meczy jest bardzo zacięty i wyrównany i na pewno derby rządzą się swoimi prawami.
Coś z takiej świętej wo- wojny też e, te mecze mają.
No na pewno coś tam mają z tej świętej wojny, ale no myślę, że jest to jeszcze trochę inny ciężar gatunkowy.
A co powiedzieć o tym meczu? Oba zespoły, zespoły znają się jak przysłowiowe łyse konie.
No na pewno graliśmy kilka sparingów z Zagłębiem przed sezonem, tutaj w tej trakcie przerwy, która była na reprezentację, też dwa mecze sparingowe rozegraliśmy. Mamy za sobą już jedną kolejkę ligową rozegraną w tym sezonie, także myślę, że na pewno znamy się dość dobrze. Tak jak powiedziałem już wcześniej kiedyś, że w takich meczach decyduje dyspozycja dnia, plus do tego na pewno atut własnego boiska jest, jest dużą, dużym plusem dla, dla danego zespołu, ale myślę, że mieliśmy już okazję zagrać na nowej hali. Nie będzie to dla nas całkiem nowe doświadczenie i mam nadzieję, że będziemy potrafili postawić wysoko poprzeczkę.
W poprzednim sezonie było tak, że Chrobry wygrał u siebie w domu, Zagłębie u siebie w domu. Będzie inaczej w tym sezonie?
No bardzo bym chciał, żeby było inaczej, bo już najwyższy czas, żeby w końcu wygrać w Lubinie i spróbować przełamać złą pasę.
Zabierze pan wszystkich do Lubina?
Wszystkich zdrowych na pewno, ale
No właśnie o to pytam.
nie wiadomo, jak będzie wyglądała sytuacja z Adamem Świątkiem. Dzisiaj jest w Poznaniu u lekarza. Mariusz Gujski nie trenuje, Kuba Łucak tak samo rehabilitację przechodzi. A wszyscy pozostali, mam nadzieję, że będą w pełni sił i, i zdolni do gry w niedzielnym spotkaniu derbowym.